Witajcie w kolejnym wideonewsletterze polonia online kropka p l. Zapraszamy Was dzisiaj do wysłuchania rozmów z Krystyną z Niemiec, która opowie, dlaczego warto angażować się we wspólnoty polonijne. Walentina z Rosji natomiast opowie o życiu Polonii na dalekiej Syberii. Na koniec zachęcamy Was do wysłuchania życzeń, które młodym Polakom u progu nowego roku składa biskup Tadeusz Lityński, członek Komisji Konferencji Episkopatu Polski do spraw Polonii i Polaków za granicą. Mamy nadzieję, że dla Was będzie to dobrze spędzony czas, a sami możecie również dodawać materiały na naszą stronę polonia online kropka p l przez zakładkę Dodaj materiał. Możecie tam zobaczyć również pełne wersje wywiadów z osobami, które wypowiadają się również w tym wideo newsletterze. Możecie również sami do nas pisać. Zachęcam Was serdecznie też do odwiedzania naszych mediów społecznościowych, YouTube'a naszego, Facebooka oraz zaglądania na te strony kongresowe Kongresu Młodzieży Polonijnej, Polonii Online. Lajkujcie, udostępniajcie, dzielcie się dobrem. No i zapraszamy na kolejną część wideo newslettera.
Generalnie każdej osobie, która wyjeżdża gdzieś za granicę i ma w perspektywie, aby zostać tam na dłużej, polecałabyś znalezienie jakiejś grupy, czy to przy kościele, czy to przy może ambasadzie polonijnej, z którą by się można tam na miejscu identyfikować.
Zdecydowanie tak. No w moim przypadku to akurat to jest grupa przy kościele, chociaż właśnie z racji tego, że nasz kapłan, kapłan, nasz proboszcz jest bardzo takim otwartym człowiekiem, też współpracuje z konsulatem i przy, pod skrzydełkami konsulatu też powstają różne organizacyjne, organizacje polonijne. No i kwestia tego, co, co dla kogo jest ważne, bo tak samo tutaj są stowarzyszenia, gdzie Polacy się integrują, które są, które nie należą do kościoła, ale też te osoby odnajdują się w tych strukturach takich polonijnych, może w innym oddziale, ale jednak się odnajdują i tworzą wspólnie jakieś stowarzyszenia czy, czy spotkania i każdy znajduje to, co dla niego jest ważne i, i, i jest ta możliwość, żeby się odnaleźć w tym środowisku polonijnym, tutaj właśnie za granicami kraju jako tako. No i właśnie trzeba nam też zaakceptować to, że nie każdy jest katolikiem, ale też nie każdy potrafi się odnaleźć w tych, tych, tych strukturach na przykład takich świeckich, więc no ja mówiąc tak z perspektywy swojego punktu widzenia, ja się bardzo odnajduję, jeżeli chodzi o te życie we wspólnocie katolickiej, ale też mam mnóstwo znajomych, które, którzy się w tym nie odnajdują, ale odnajdują się w innych strukturach, też polonijnych. To nie znaczy, że mamy, na, mamy siebie nawzajem zwalczać, tylko po prostu mamy siebie akceptować i po prostu najnormalniej w świecie wspierać tu poza granicami kraju polskiego.
To jest fantastyczne i właśnie o to chyba w tym wszystkim chodzi, ale chciałbym teraz zapytać o to środowisko, w którym ty się znajdujesz, bo zanim powiemy o konkretnej wspólnocie czy grupie, do której należysz, to, chcia-, to tak jak już zrozumiałem, ta grupa należy do, do parafii. Co to jest za parafia, gdzie ona się mieści, pod jakim wezwaniem? Czy mogłabyś nam parę zdań o tej właśnie parafii opowiedzieć?
My jesteśmy jako taką bardzo młodziutką parafią tutaj, Polska Misja Katolicka Kleve. Kleve mieści się, znaczy jest oddalone od Emmerich, w którym mieszkam, dwanaście kilometrów dokładnie. Jesteśmy, mamy dwa latka i trzy tygodnie dokładnie. drugiego grudnia skończyła nasza polska misja dwa latka. Jesteśmy pod wezwaniem świętego Jana Pawła drugiego. No i po prostu nasza misja jako misja tworzy się dopiero, więc jesteśmy taką częścią młodej parafii, która no właśnie tutaj na, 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 na terytorium Niederrhein działa i to prężnie, gdyż nas tu ogólnie jako Polaków jest bardzo dużo. Ze względu na to też, że mieszkamy na pograniczu Niemiec i Holandii. W Niemczech jest dużo tańsze życie i dużo osób mieszka w Niemczech, a pracuje w Holandii, jednak no misja jest tu po stronie niemieckiej, gdzie też większość ludzi mieszka i żyje i, i no właśnie często jest tak, że dojeżdżają osoby do pracy w Holandii, która jest oddalona od Emmerich trzy kilometry.
Bo no nieco jednak innej różnicy i klimatycznej, to nie przeszkadzało to, aby wam jako rodzinie i tobie pielęgnować kontakty z Polską. Powiedz, czy może, bo wiem, że tam na miejscu się angażowałaś, ale czy zanim przyjechałaś tu na stałe do Polski, wcześniej w Polsce byłaś?
Tak, jeszcze jako nastolatka, chyba, no nie wiem, trzynaście czy czternaście lat miałam, bo w ogóle po raz pierwszy przyjechałam do Polski na takie półkolonie do Krakowa. To była w ogóle moja pierwsza, mój pierwszy wyjazd za granicę i, i tak daleki wyjazd. I się zakochałam wtedy w Polsce i wtedy właśnie postanowiłam, żeby tutaj wrócić na studia i, i może na stałe. I właśnie jestem tutaj. A tak to związki z Polską jeszcze podtrzymywaliśmy przez organizację polonijną, która działa w moim regionie.
O właśnie i o to chciałem zapytać, i o to cię chciałem właśnie zapytać, jak to podtrzymywanie związków z Polską, z polską tradycją tam na miejscu wyglądało? Czy przez jakieś organizacje, czy przez stowarzyszenia? Jak to wygląda?
W moim regionie, w Krasnojarskim kraju działa Polonia Minusińska, między innymi w Krasnojarsku też jest organizacja polonijna, ale tam trochę za daleko, więc w Minusińsku jest bliżej. I jeszcze są w sąsiednim Chakasji Polonia Abakanu, więc w tych dwóch organizacjach działałam, w Minusińsku i w Chakasji. No, byłam wtedy dzieckiem, tak, to wiadomo, w różnych konkursach uczestniczyłam, wiersze recytowałam, czy tam piosenki śpiewałam. W szkołach letnich takich wyjazdowych, na przykład nad Bajkałem byłam i właśnie w tych wyjazdach takich do Polski uczestniczyłam w ten sposób. Te organizacje funkcjonują nadal. Ogólnie ta chakaska, ona jest starsza, bo od początku lat dziewięćdziesiątych funkcjonuje, a minusińska od końca lat dziewięćdziesiątych. I w ubiegłym roku minusińska Polonia świętowała właśnie swoje dwudzieste urodziny, więc piękne święto było. I piękne wydarzenia organizują, właśnie niedawno były bale świąteczne, spotkania opłatkowe.
Jak chętnie Polonia na Syberii angażuje się w działalność tych stowarzyszeń?
Nie jest zbyt liczna, szczególnie w moim regionie. Myślę, że w Irkucku i w Krasnojarsku to inaczej funkcjonuje. Bliżej tu Polski, tam Moskwa, Kaliningrad, to wiadomo, to bardziej aktywne są, bo <laughs> im bliżej Pols- Polski, tym myślę, że więcej jest możliwości, ale nawet w tych e, takich e, dość wąskich ramach, tak, bo wiadomo, że są pewne, pewnego rodzaju ograniczenia, też władze regionów odgrywają tutaj też swoją rolę, ale da się funkcjonować i da się współpracować, szczególnie właśnie z konsulatem. Niedawno też Abakan odwiedzał właśnie konsul polski z konsulatu w Irkucku.
A powiedz właśnie, jakbyś miała tak trochę sięgnąć jeszcze wspomnieniami, co tobie, twoim najbliższym dawała obecność w, te, w tego typu wspólnocie, w tego typu stowarzyszeniu?
Poczucie więzi z Polską, takie przywiązanie, poczucie, poczucie wspólnoty.
To jest istotne. Czyli takie, takie organizacje, mimo że są daleko, mimo że mówisz, że nie, nie byliście tam Polonią liczną, to jednak swoją rolę w twojej ocenie spełniają.
Mhm. Myślę, że tak. Myślę, że jak najbardziej udaje im się to robić. Bez względu na różnego rodzaju ograniczenia, czy covidowe, czy, czy, czy innego rodzaju, ale jednak starają się właśnie podtrzymać. Dużą rolę też to odgrywa Kościół, na ile się da, ale bardzo wspiera właśnie te organizacje polonijne w ich działalności.
Przez pośrednictwo Majki pragnę się zwrócić do młodzieży polonijnej. Myślę, że nie będzie miał mi za złe również biskup Wiesław Lechowicz, który odpowiada z ramienia episkopatu za właśnie także Tę, tę współpracę z Polonią i z młodzieżą polonijną. Miałem okazję również bywać w różnych miejscach na świecie, spotykać się z młodzieżą, czy też posługiwać także poprzez modlitwę i sakramenty. I chciałem tutaj serdecznie pozdrowić z tej części Polski zachodniej, z tego pasa nadodrzańskiego i jednocześnie życzyć, żeby to, co dotyka nas bardzo boleśnie, to, co nas ogranicza, a więc restrykcje covidowe, aby nie zdusiły w nas, nie zniekształciły ani nie odebrały nam właśnie także tej radości odkrywania właśnie też prawdy Bożej, prawdy Jezusa Chrystusa i dzielenia się, umiejętności dzielenia się tą prawdą. Dlatego też wszelkiego rodzaju formy spotkania, nawet te online, które towarzyszą nam może w tym czasie bardziej niż dotąd, niech służą podtrzymaniu i zarówno tej więzi z Panem Bogiem, bo w tych spotkaniach ujawnia się również to pragnienie miłości do Boga, ale też więzi wzajemnej i to, że jesteśmy Polakami, rodakami, niezależnie od miejsca, w którym przebywamy, aby to nas jeszcze bardziej łączyło i w tym czasie byśmy czuli się odpowiedzialni za siebie, za właśnie też obecność w naszym sercu Boga, ale także obecność też tej wartości, którą jest patriotyzm, czyli szacunek do tego, co tworzy naszą historię i co tworzy również dzisiaj w odpowiedzialności za dobro, piękno naszego ojczystego kraju. Tego życzę z całego serca i niech Bóg wszystkim tworzącym młodą społeczność polonijną, Bóg wszystkim błogosławi.